Grzegorz Krychowiak zagra w okręgówce. Bardzo długo trwało szukanie nowego klubu przez Grzegorza Krychowiaka. Po rozstaniu się z Anorthosisem Famagusta czekał na oferty. Było bardzo dużo pogłosek. Łączono go chociażby z klubami Ekstraklasy i faktycznie 35-latek trafił do Polski, ale na szósty poziom rozgrywkowy. Nowym klubem Krychowiaka został Mazur Radzymin, czyli zespół spod Warszawy. Popularny Krycha będzie grał tam z Jakubem Rzeźniczakiem, czyli byłym piłkarzem Legii Warszawa czy Karabachu. Zawodnikiem Mazura jest również raper Quebonafide. Krychowiak zapewne niedługo pójdzie w stronę Quebo i też zakończy swoją karierę. Od kilku lat 35-latek grał na Cyprze, wcześniej w Arabii Saudyjskiej czy Grecji. Mazur Radzymin w tym sezonie jako beniaminek jest w samym środku tabeli. Zajmuje ósme miejsce z 16 punktami na koncie. Krychowiak to niewątpliwie legenda reprezentacji Polski, w której zdołał dobić do 100 występów. To będzie zaszczyt i świetne przeżycie dla zawodników z okręgówki, aby móc zmierzyć się z takim piłkarzem jak Grzegorz Krychowiak. Tym bardziej, że 35-latek jeszcze nie grał w Polsce. Seniorską karierę zaczął we Francji, a konkretniej w Bordeaux. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu.